Hej, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Zooba. Zooba, z kim ja tu gram, bang! Dzień dobry, Admirosie, witam cię serdecznie.
Halo, halo, cześć, siema, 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 siema.
No i Zooba też oczywiście, czy nie masz, tak, wiem, mówi się Zooba, ale to jest Zooba, więc zobacz, czy nie masz subskrypcji, bo jeżeli nie masz, to zostaw ją, a my dzisiaj gramy duoski, ponieważ w duoskach jest jeszcze lepiej i też nową postać postaramy się odblokować, ale na początku otwórzmy sobie jakiegoś po prostu, jakąś skrzynkę i dostałem nowy item, Jungle Shoes i o, wychodząc z krzaków jestem szybszy, ej, ciekawe, ciekawe bym powiedział, fajno, fajno. Jeszcze jedna darmowa skrzynka i dzisiaj mam nadzieję na nową postać, tym razem tak naprawdę, no i też zacznijmy po prostu grę. O, jesteśmy w idealnym miejscu, jak nie zdobędziemy złotego garda, to nic się nie stanie, złoty gard idzie do nas.
Za pierwsze miejsce plus 44 pucherki. Lol.
O, tutaj jest ten, okej, ja już mam Nejda.
To ja idę na górę. Co to jest?
Te ziomek, ziomki mi kradną te, jak to się nazywa? Ziomki mi kradną rzeczy.
Lol, złodziejaszki jakieś.
Ej, chodź tutaj w moim kierunku, w sensie, bo w twoim kierunku idą ludki.
No widzę, widzę ich.
Tutaj jest liseł, dobra. Dawaj tego lisa.
Próbuję, próbuję. O, uciekł mi tam.
Pyk, ja go tutaj, ja mu tutaj nie daję uciec, nie. Oj, ty.
3 granatesy ma? What the hell?
Nie, to są moje, wiesz? Dobra, zabiję mu kumpla.
A, dobra. On tu jest, do góry poszedł, idzie w twoją stronę od dołu.
Dobra, tutaj rzucam oczywiście nejda. O, no i bang!
Oj, załatwiłeś go.
Super, ja bym wziął apteczkę sobie, bo muszę się uleczyć.
Ja bym sobie wziął jakieś bronie, czy cokolwiek, o.
A ty nie masz broni? Ej, ty gościu!
Nie mam wszystkich.
Gościu!
Zanim ja zdążyłem coś zebrać.
Dobra, dawaj go.
No ginżesz, kurde.
O! Dobra, jest, uff, ale nie wiem, czy damy radę zebrać go.
Załatwiony. No może być mały problem. Ja nawet strzelby nie miałem, nawet teraz. O, teraz podnoszę strzelbę.
O, to a ja nie widziałem tej strzelby.
Cyk. O nie, zablokowałem sobie drogę. <laughs> Ej, przez to się da strzelać?
On... <laughs> Tutaj jest...
Powiedz mi, przez tego crate'a.
No w sensie, jego się chyba da zniszczyć, ale z wielkim opóźnieniem. Ty, tu żółw stoi i nic nie robi. Zabiłem biednego Jasia.
Okej. O nie, żółw Jaś, tylko nie żółw Jaś.
Tylko nie żółw piaś. O! Chwila, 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 ja muszę tutaj... O! Tutaj jest apteczka i możesz śmiało ją wziąć.
Dawaj go.
O nie, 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 nie.
Ale walka, ale walka. Obalił mnie, obalił mnie.
A czy ty... Jak to?
No i to jeszcze za strefą.
Dobra, ja cię podnoszę szybko. Czy zginę przez to?
Ej, ta strefa nic nie bije.
No. <laughs>
Co?
Zabił cię Fire! Ej, ale jaki uroczy ten stworek. No było tak blisko, no.
Co to było?
8 pucharków.
Jak na...
Właśnie, słuchajcie, w ogóle, żeby mieć klan, muszę mieć piątą tą rangę, czy coś tam, więc jeszcze trochę i będzie klan dla was, a my tymczasem otwieramy złotą skrzynkę, gdzie jest szansa na postać. No i liczę na to, że dostaniemy nową postać, no bo fajnie by było. I czy będzie nowa postać i...
Tak jest, nowa postać, hurra!
I mamy nową postać, mamy Shelly!
Jest, hurra!
Mamy Shelly, uroczego żółwia. I w sumie nie cieszę się z tego, że Shelly.
Shelly. <laughs>
Tak, w ogóle jest Pepper i Pepper to jest żyrafa.
Okej, to brzmi jak Piper trochę.
Tak. I może, a nuż widelec, może dostanie punkty do Shelly od razu. Nie, może jednak. No nie, jakoś tak nie. Dobra, sprawdźmy w takim razie, jak się gra tą postacią. No i dobra, <clears throat> słuchajcie, sprawdzimy, jak sobie daj radę żółwik. Przed chwilą dostaliśmy bardzo szybko wciry, czego wam nie pokażemy, bo jesteśmy dobrymi graczami, wiecie, magia YouTube'a i tak dalej. Żółw ogólnie ma to do siebie, że on ma 3 bronie i nie ma granatu. W sensie każda postać ma 3 bronie, ale akurat żółwik nie ma granatu. Możemy chować się w skorupce i jest spoko. I musimy, Admirosie, walczyć o przetrwanie i w ogóle, więc idziemy walczyć.
Jasne, tylko ja na przykład nie mogę podnieść łuku, ciekawostka.
Tylko... Tak, bo goryl nie ma łuku. Ja nie mam granatów, ty nie masz łuków.
No nie ma. Okej, taka wymiana troszeczkę.
Tak, pyk!
Dawaj tego Tomasa.
Wow, dobra, ja muszę się tu schować taktycznie w skorupie. O nie, nie, to była bardzo zła decyzja.
Umarłeś?
Admirosie!
O Jezu, już do ciebie biegnę.
Chodź do mnie, bo ja się zmieniłem w skorupę. O, dobra, o nie, umarłem. Dobra, weź stań na mnie.
Okej. Proszę.
Dobra. Tylko...
Ej, ciężko się jakoś zrobiło tutaj.
O, dobrze, ej, będą apteczki, o, Jezu. No nie, jak to mnie powalił? O nie, jest tu dwóch goryli.
O, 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 o.
Ej, ten żółw jest naprawdę bardzo ciężką postacią.
Umarłem. No nie jest łatwo, jak widać.
No nie, nie, nie jest łatwo, jakby bardzo. Dobra, teraz na spokojnie musimy to rozegrać. No nie, w sensie, ja nie mam granatów i mnie to irytuje bardzo, bo ja strasznie polubiłem granaty. A tu w momencie, okej, mam bronię, ale...
Ale tak mech, mech, mech.
No tak mech, mech, mech. Czy tutaj nie ma broni? Na dole jest Spira, widzę.
A na dole tu widzę guarda. Chodź, gardzie się bić.
O, tak, są gardy już, super. No na gardach też się dało fajne itemy wysępić, nie?
Okej. Zwłaszcza takie jak na przykład apteczki.
Na przykład jak apteczki, a apteczki są bardzo ważne, no to widać na załączonym obrazku. Idę ci, wiesz co, bo tutaj jest ten, tu jest kameleon i...
Spoko, ja sobie zbieram itemy na razie. Nie mam strzelby jeszcze.
A, okej.
Ale za to mam dwie o gard.
O nie, jest jeny. Dobra, ja muszę to wziąć. Ja już muszę palić apteczki.
Co jest, serio? Tak szybko?
No tak, no bo... Ła!
O Jezu, ukradł mi. Ty złodzieju mały.
Kameleon, tak, on potrafi tak sobie, no, kraść. Czekaj, muszę biec do ciebie.
Ukradłem jego życie. O, ja też umarłem.
O. I on też ukradł twoje życie. Dobra, pajak taktycznie.
Możesz mnie...
Ja cię wskrzeszam.
Spoko. A nie mam apteczki już, o lol.
Pyk.
Co tu się dzieje? Ja nie wiem, czy jak ja...
Ej, to jest strasznie, ej, jakby ja nie jestem fanem. Pyk, o nie. Dobra, pyk.
Dawaj, dawaj, próbujemy go tam.
Ja tutaj zmieniam się w skorupeczkę. Pyk, o jedny, przecież ja nic nie biję. Co jest?
No nic nie bijesz, bo jesteś żółwiem. Żółwie nie biją zazwyczaj.
O, ty prawie go zdjęliśmy. O, czekaj.
No.
Dobra, no nie, już się zmieniałem. Ej, ten żółw jest tragiczny, jest naprawdę tragiczny.
<laughs>
A ja nie mam koncepcji totalnie, jak grać tym, <laughs> szczerze mówiąc. Inaczej, chodźmy razem, no nie. Szybko zbieramy bronię między i chodźmy razem.
Dobrze grać.
Oho, fajnie, to ja jestem bez broni totalnie.
No, tak jak ja przez ostatnie 3 gierki.
I najlepsze jest to, że ja mam tu garda, który, dobra, strzelił do mnie, to już się wypalił. Tutaj strzelić, pyk, tutaj zdjąć, mam garda zdjętego, mam od razu spira i zebrałeś broń, to dawaj tu do mnie.
Tak, jeszcze tylko strzelbę, żeby mieć 3.
Bo tutaj jest ten, bo tu jest już walka, no nie, dwa teamki się klepią. Ktoś zebrał chyba legendarną brońkę, dawaj na górę, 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 górę.
Ha, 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 ale ze mnie śmieszek.
O nie, halo, no wow, to boli. Ty, co tu się dzieje? Ty.
Ile tu jest w ogóle, co tu w ogóle ma być? Nie za dużo tych ludzi tutaj.
Dobra, ja muszę się uleczyć. Pyk! O, ale go wypchnąłem, no.
Wypchnąłeś go.
Ty aż tak chcesz ten, kozaczyć?
Tak, ja chciałem tylko apteczkę.
Tylko ty, tam, żeby ta twoja apteczka cię nie ten.
No nie wiem.
Dobra, pyk. Pyk, dobra, ja uciekam.
Ej, mam problem, mam problem.
Też mam mały problem, wiesz? O nie, musisz mnie podnieść.
No, mam problem.
To chyba jednak nie.
Wiesz co, mam problem i to całkiem spory.
Ja też, słuchaj, ja też.
Ale przeżyłem i nie mogę cię podnieść, przepraszam.
Bo przewróciłem się na skorupkę, na plecki.
Dobra, umarłem.
No powiemy wam, że mamy dosyć mamy dosyć tego przegrywanka, więc biorę postać, która jest dobra po prostu. I w sensie ten żółw jest naprawdę, trzeba umieć nim grać, albo być lepszym graczem, albo po prostu ten żółw jest useless. I tyle. W sensie on jest dosyć wolny. On przez to, że nie ma granatów, bardzo, bardzo cierpi. Tak mi się wydaje. W ogóle będziemy mieli bardzo dużo jatki i złotego garda obok siebie.
Tak, ja robię... A chciałem HHH zrobić im. <laughs>
Dobra, tutaj mam shotgunixa, super. Tutaj mam już granata. Granaty, jeny, to jest taka piękna rzecz, że to jest głowa mała.
No ja granatem daleko nie mogę rzucić, więc tak średnio, ale też się przydaje, nie ma co.
Dobra, mam aptekę, ten mi podnosi shotgunixa. Tu jest panda w ogóle. Jestem ciekaw, co robi panda takiego.
Panda pewnie nic, jest to pewnie lecząca postać, na 100%.
Ej, ty, pażów tam jest.
Gdzie ty widzisz żółwia?
Na górze.
Tam jest, okej.
O Jezu, to trochę mi coś poszło nie tak. Dobra, pyk, pyk.
A bo tutaj jest złoty gard, o kurde.
Zabiłem jednego ziomeczka, no nie, kumpla tego. Ej, ty dawaj, bo on ma super bronię.
A tam w krzakach jest też wiesz kto.
No nie.
Tak, ten legendarny guard nie jest wcale taki ciężki do pokonania.
Nie, o, ja to chcę, ja jeszcze nie miałem trójzębu.
Dobra, bierz, bierz, bierz trójząb. Pęk, ja odstraszam tamtego gościa.
Dobra, pyk, ja tam rzucam nejda i być może go... O, ten mi zdjął ten. Dobra, musimy iść na środek, musimy iść na lewą stronę mapy. O, siemka ziomek.
Ojej, ojej.
Ojej, sorki. Ty, nie da się tego przeskoczyć, lol. Dobra, dawaj, lecimy na drugą stronę.
No nie. O Jezu, przeprawa przez rzekę.
Przeprawa przez rzekę, ale spoko. Ty, czy tu jest widać odbicie? Ty, było widać odbicie, lol.
Lol.
O, ty, nie trafiłem se sobie. Ale dobra, padł.
Dobra.
Super, czekamy na ten. Ja bym chyba poczekał na...
Nie, żółwia, żółwia. Dawaj, gonimy kogoś od razu, pa.
Pyk! O, coś nie pykło, zabity. Tutaj rzucam ten, tutaj lecę.
Uwaga na tych dwóch.
O, jak to bije mocno, pięknie. Dobra, pyk.
Dobra, ja też go coś tam uderzę. A sobie odpalił tarczę, dlatego weźmy może. Albo tego.
Dobra, ty, jakiś kangur się tutaj wziął za nami. Admirosie, bo ja mam problem egzystencjonalny, ja muszę uciekać szybko.
Ja też uciekam, bo tu jest jakieś lodowisko normalnie.
W sensie, bo ja nie mam apteków i jest problem.
Ja też nie mam. Chyba jest standard naszych rozgrywek teraz, że nie mamy apteczek.
Ta, to tak, to w sumie coś w tym musi być. Dobra, ktoś tutaj się wywalił. Dobra, o nie, ziomek mi zabrał ten, apteczkę. Najgorzej, ej, musisz mnie podnieść.
O nie! Wiesz co, mam mały problem.
Jesteś dobra, jesteś daleko, musisz przeżyć w takim razie. Staraj się kampić.
Dobra, to może być jeszcze trudniejsze. Nie, nie da rady.
Nie, jednak nie, ajaj, ale było już lepiej niż panem żółwiem.
Nie, niestety.
Panią żółwią. Im, m, nom. Okej, moi kochani, to będzie na tyle. Zero był Admiros, u niego jest odcinek, w którym ja go uczę grać i nam szło fenomenalnie, fantastycznie, najlepiej na świecie. Żółw, no jest taki sobie, trzeba się nauczyć nim grać, więc dzięki Admirosie, że ze mną byłeś.
Spoko.
Trzymajcie się, no i cześć!
Na razie, cześć.